Wołam wszystkich działaczy ruchu oporu, którzy stawili bohaterski opór komunistycznemu aparatowi bezprawia. Przywołuję żołnierzy wyklętych, poległych w walkach oraz zamordowanych przez oprawców z NKWD i Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego. Stańcie do apelu!
Z okazji 107. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości we wtorek na Twierdzy Kłodzko odbyły się powiatowe i miejskie uroczystości upamiętniające to wydarzenie. Oprócz gospodarzy starosty kłodzkiego Małgorzaty Jędrzejewskiej-Skrzypczyk i burmistrza Kłodzka Michała Piszko w uroczystościach wzięli udział wicemarszałek Sejmu Monika Wielichowska, senator Aleksander Szwed, członkowie zarządu powiatu kłodzkiego, wójt gminy Kłodzko Zbigniew Tur, radni powiatowi i miejscy, przedstawiciele służb mundurowych oraz szkół powiatowych i miejskich.
Przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotyzmu, wierności i miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia jej w potrzebie. Chwała bohaterom!
Na dzisiejszych obchodach też budujące było to, że razem wspólnie z różnych stron, różnych partii politycznych, razem wspólnie tutaj świętowaliśmy. To jest też istotne, aby pokazać na zewnątrz, że jako Polacy, jako Polska mamy jeden wspólny cel, tak? Dążymy oczywiście do tego, aby na świecie Polska była także krajem pokojowo nastawionym, ale no niestety w dzisiejszej dobie, szczególnie w dobie tego, co dzieje się za wschodnią granicą, musimy się przygotowywać na wypadek różnego rodzaju godziny W. Ale ważne jest to, że młodzież też rozumie potrzebę sytuacji, potrzebę chwili i garnie się wspólnie do tego, aby i dzisiaj z nami tutaj świętować, ale przede wszystkim, żeby chodzić do szkół mundurowych, co jest ważne też z punktu widzenia w przyszłości różnego rodzaju sytuacji kryzysowych, między innymi powodzi.
Możemy się pochwalić tym, że w Zespole Szkół Technicznych mamy klasy mundurowe. One zarówno są klasy mundurowe dotyczące wojska, jak również Straży Pożarnej. I cieszymy się, ponieważ nie przewidywaliśmy, że tak licznie dzieci będą, młodzież będzie chciała do tych klas mundurowych uczestniczyć w zajęciach w klasach mundurowych. To pokazuje nam, że jednak zainteresowanie wojskiem, w ogóle służbami mundurowymi jest niezwykle modne w dzisiejszych czasach. To bardzo cieszy, bo rzeczywiście jesteśmy w trudnej sytuacji geopolitycznej w kraju i dla nas będzie bardzo dobrze, dla kraju, że jak okaże się, że mnóstwo osób chce jednak w tych służbach mundurowych brać udział i szkolić się na wojskowych czy na strażaków. Mamy ten batalion na naszym terenie, więc bardzo się cieszymy, że wspiera nasze klasy mundurowe i uczestniczą również w tych obchodach Święta Niepodległości.
To szczególny dzień, kiedy myślimy o Polsce z wdzięcznością, z troską, ale też z wielką odpowiedzialnością. Szczególnie w czasach, kiedy Kiedy mamy do czynienia z czasami niebezpiecznymi, bo za naszą wschodnią granicą toczy się pełnoskalowa wojna, ale też geopolityczne sygnały i znaki, które płyną z całego świata, nie są optymistyczne. Więc musimy dzisiaj myśleć o tych, którzy za Polskę walczyli, ale musimy też myśleć o naszej teraźniejszości i przyszłości, by tą przyszłość budować przede wszystkim bezpieczną i lepszą dla Polek i Polaków. To jest bardzo ważne święto, radosne i powinniśmy być tego dnia wszyscy dumni i dumne z tego, że jesteśmy Polkami i Polakami.
Podczas powiatowych i miejskich obchodów Narodowego Święta Niepodległości już po raz 11 uczniowie pierwszych i drugich klas mundurowych Zespołu Szkół Technicznych w Kłodzku złożyli przysięgę.
W dniu dzisiejszym kadetów oddziału przygotowania wojskowego było 90 i 30 strażaków. Ze względu na ubiegłoroczną powódź, gdzie się to właśnie przysięga uroczysta nie odbyła. W tym roku przyjęliśmy dwie klasy mundurowe OPW, Oddziału Przygotowania Wojskowego, po 30 osób. W rekrutacji no niestety nie mieliśmy możliwości przyjęcia wszystkich, około 30 uczniów też nie zostało przyjętych do szkoły. Także rekrutacja jest na wysokim poziomie i też jedna klasa pierwsza oddziały strażackie, ochrony przeciwpożarowej i też to jest 20 strażaków. W chwili obecnej w Zespole Szkół Technicznych w Kłodzku mamy prawie 400 kadetów właśnie z oddziału przygotowania wojskowego i strażackich. To są zajęcia, wyjścia terenowe, obozy, zajęcia strzeleckie, na bardzo szeroka gama zajęć dodatkowych.
Taki jest program klas OPW, czyli mamy przygotowanie wojskowe typowe dla żołnierzy, czyli od topografii począwszy poprzez taktykę, survival, czyli przeżycie w różnych sytuacjach, musztry, regulaminy. Wszystko to, co żołnierz się uczy na unitarce, oni praktycznie poznają w szkole. Nasze dzieci bardzo lubią chodzić do jednostki wojskowej, bo tam są zawsze zajęcia praktyczne. Czyli tam dostają broń do ręki, tam uczą się składania, rozkładania broni, tam na placu ćwiczebnym ćwiczą potrzebne elementy do musztry, są na OSF-ie, więc te wszystkie elementy są najbardziej ciekawe dla dzieci. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, żołnierze bardzo przykładają się do nauki z dziećmi. Ja widzę taki postęp co roku, że coraz bardziej nawiązują ze sobą kontakty i jedni i drudzy chcą ze sobą przebywać.
Ja głównie poszłam do szkoły wojskowej przez to, że mój tata był w wojsku i chciałam chociaż trochę pójść w jego ślady. I podobało mi się po prostu to, jak widziałam, jakie powiedzmy przygody są tutaj w tej szkole, bo ja lubię rozrywkę, lubię, jak coś się dzieje i taka szkoła według mnie jest idealna dla mnie.
Wychodząc z tego technikum zdobywamy certyfikat wojskowy, który tak naprawdę jest przepustką, aby dostać się do wojska i różnych innych służb mundurowych. Także naprawdę ta szkoła to jest duży, można by powiedzieć, zaszczyt. <laughs> Dzięki temu, że możemy mieć różne możliwości w przyszłości.
Uroczystość zakończyła się defiladą, która spotkała się z dużym zainteresowaniem i entuzjazmem rodzin uczniów i przybyłych mieszkańców.
Ładuj! Salwą!
Ładuj! Salwą! Pas! Ładuj! Salwą! Pas!